Należy się ciągle rozwijać, ciągle się czegoś nowego uczyć. Dobry adwokat powinien przede wszystkim charakteryzować się otwartością dla innych ludzi. Powinien być blisko ich problemów, starać się zrozumieć i pomóc w rozwiązywaniu. Musi również mieć odwagę głoszenia poglądów. Nie może być tak, że adwokat w obawie przed ewentualnymi niekorzystnymi dla siebie konsekwencjami nie będzie głosił czegoś, co jest istotne w tej sprawie. To, co jest pasjonujące również w tym zawodzie, to jest to, że on interdyscyplinarnie wiąże się z wieloma dziedzinami wiedzy i nauki. Ja podam taki przykład. Broniłem w jednej z poważniejszych spraw w Polsce, która pozornie dotyczyła nadużyć gospodarczych, a ona miała bardzo szeroki charakter. Mianowicie zespół polskich inżynierów, którzy posiadali własne takie zakładziki, stworzył grzejnik kolejowy. W ogóle wtedy na świecie tylko 3 na świecie firmy produkowały takie grzejniki kolejowe. I to było na najwyższym poziomie światowym. Ja musiałem przy tej sprawie nauczyć się wielu spraw, nie tylko z zakresu księgowości, ekonomii, ale również fizyki. I wszystko polegało na czym? Cała koncepcja aktu oskarżenia była zbudowana na opinii, którą wydali tak zwani fachowcy od niskich napięć. Natomiast ten grzejnik wymagał ludzi, ekspertów właśnie od wysokich napięć. Przy tej technologii, którą tamci stworzyli, można byłoby wybudować małą kuchenkę elektryczną, a nigdy nie tego rodzaju urządzenie, które było zupełnie nieprawdopodobne i niepowtarzalne. I człowiek ciągle się uczył. Dobry adwokat musi umieć nawiązywać kontakty, wchodzić w żywe kontakty z innymi ludźmi. Musi <laughs> umieć zmieniać swoje nastawienie, bo przecież przy każdej sprawie mamy do czynienia z innego rodzaju osobowością. I to nie ta osobowość musi się przystosować do nas, tylko my musimy się przystosować do niej. Broniłem człowieka, który obiektywnie rzecz biorąc dla tamtej rzeczywistości był bardzo zasłużony, ale popadł w tarapaty. Ja poszedłem do niego na widzenie i nie mogłem nawiązać kontaktu. No, była dosyć duża różnica wieku, byłem wtedy stosunkowo młody. Wróciłem z tego i mówię do żony, wie pani, chyba będę musiał zrezygnować z obrony pani męża, dlatego że po prostu nie jestem w stanie nawiązać z nim bezpośredniego kontaktu. A ona na to mi mówi, Bo ja pana nie uprzedziłem, panie mecenasie, że mój mąż jest takim szczególnym człowiekiem, używa dosyć charakterystycznego i szczególnego języka. Jeżeli by tam pan wprowadził jakiś element taki związany, potocznie rzecz biorąc, z pewną wulgarnością, to on natychmiast się otworzy, bo on uzna pana za swojego. No i oczywiście nie posunąłem się przy tej następnej naszym kontakcie do tego w sposób dosłowny, ale pamiętam jak dziś, ponieważ on był takim zasłużonym partyzantem, to mówię do niego, no wie pan, jak to było wtedy, że pan tak zasunął taką salwą i rozpieprzył ten oddział jakiś niemiecki. I on wtedy zupełnie się otworzył, prawda? Za co drugie słowo to było tam nieparlamentarne słowo i tak dalej, ale on po prostu inaczej nie potrafił mówić, formułować myśli, wyrzucić z siebie tego, co jest istotne i ważne, prawda? I później zresztą <laughs> była znakomita współpraca właśnie na tej zasadzie, że ja trochę zamykałem ucho na te wulgaryzmy, które padały z jego strony i po prostu trzeba było się przyzwyczaić. Czyli krótko rzecz biorąc, człowiek musi być otwarty nawet na różne słabostki innych ludzi. Według naszych dawnych zasad to właśnie przykładało się wielkie znaczenie dla zrozumienia nie tylko osobowości osoby, z którą mamy kontakt, ale także tych osób, które mają orzekać. Człowiek się zastanawiał, uzyskiwał maksimum informacji na temat sędziego, który będzie rozstrzygał sprawę, czy prokuratora, który prowadzi sprawę, gdzie są jego mocne, gdzie są słabsze strony. Mało tego, wtedy, kiedy te przemówienia miały jakieś większe znaczenie, to nawet sprawdzało się salę. Chodziło się na salę, wypadało jakieś zdanie, żeby usłyszeć, jak brzmi głos, prawda? Jak to jest przygotowane. Egzaminy były stosunkowo trudne z uwagi na liczbę osób ubiegających się. Bo ubiegających się było około 1000, a nasz rocznik był pierwszym rocznikiem, który przyjął około 100 osób tylko. A on się charakteryzował kilkoma, bym powiedział, takimi zjawiskami, między innymi niekorzystnymi dla nas studentów, bo to był jedyny rok w okresie studiów do dnia dzisiejszego, że tytułem eksperymentu studia rozpoczynały się 1 września. Dla mnie to był też ten rok wyjątkowo trudny i jednocześnie bardzo smutny i radosny. Trudny i smutny z uwagi na ciężką chorobę mojej mamy, która zmarła 6 września 1952 roku. No a radosny, bo właśnie mimo tych trudnych sytuacji rodzinnych udało mi się dobrze zdać maturę, dostać się na studia.
i rozpocząć właśnie studia jeszcze przed śmiercią mojej mamy. A ona marzyła, żeby zobaczyć mnie w czapce studenckiej, wtedy się kupowało białe czapki studenckie, jak wygląda jej syn jako student Wydziału Prawa. I tak się rozpoczęło. Bardzo ciekawy okres na terenie uniwersytetu to był okres 55-56. Już te budzące się nowe fale, ta zapowiadana już nadchodząca odwilż. Odbywały się liczne dyskusje już na tematy światopoglądowe, między innymi w takim domu Zrzeszenia Studentów Polskich, że ja tam się wypowiedziałem na temat zupełnej wolności i swobody wypowiadania poglądów, swobody wyznawania filozofii, jakiej się chce, prawda, głoszenia jakiej się chce. Ja, <laughs> chociaż nie byłem znawcą, ale przygotowałem się specjalnie do tej dyskusji i broniłem filozofii świętego Tomasza z Akwinu. Wtedy wydawało mi się, że trzeba zademonstrować jakąś swoją postawę w stosunku do tej zachłannej propagandy, że tylko naukową teorią jest marksizm-leninizm i że właściwie na tym powinniśmy się opierać zarówno w życiu naukowym, jak i naszym normalnym życiu. To miało o tyle znaczenie, że od tego momentu tam w niektórych środowiskach partyjno-ZM-powskich, do których nie należałem, zacząłem uchodzić za tak zwanego chadeka. I jak doszło do, po skończonych studiach, dostawaliśmy nakazy do różnych instytucji. Mnie zablokowano natychmiast Warszawę i zablokowano sąd. I pamiętam jak dziś, jak pan mecenas Sadurski podszedł do mnie na korytarzu i mówi do mnie, i powiada do mnie: kolego, trzeba wsiąść do tramwaju. W tramwaju później można się przesunąć. Niech pan siada do tramwaju, który jedzie do Olsztyna. I ja wtedy się zgodziłem na przyjęcie tego nakazu pracy do <clears throat> Olsztyna i wyjechałem do Olsztyna, czego nigdy nie żałowałem. Ja wtedy przyjechałem do Olsztyna, nie miałem żadnych środków finansowych i w gruncie rzeczy to, co tam dostawałem z tego stypendium, miało mi wystarczyć. Wobec tego szukałem lokalu dosyć taniego, gdzie mógłbym mieszkać. No i znalazłem, zresztą mam to zdjęcie, taki dom dróżnika. To było parę kilometrów za Kortowem i tam u tego dróżnika wynajmowałem pokój. Ale okazało się, że to był <laughs> znakomity pomysł, dlatego że ja codziennie musiałem parę kilometrów przejść po świeżym powietrzu. Poza tym miałem kontakt, a jak się okazało, ten dróżnik był bardzo ciekawym człowiekiem. I Także ta odległość nie miała specjalnego znaczenia, chociaż czasami jak się wyjeżdżało pociągiem o godzinie 4 rano gdzieś tam na przykład do Giżycka, a komunikacja skortowa rozpoczynała się o godzinie 5 nad ranem, to trzeba było właściwie przejść tych kilka, nawet kilkanaście kilometrów od tego mojego mieszkania na dworzec, żeby gdzieś tam pojechać. W Olsztynie znów spotkałem się z plejadą wybitnych ludzi. Adwokaci w Olsztynie składali się, napłynęli z różnych części Polski. Z Wilna, z Lwowa, z Lublina, również i z Poznańskiego. I oni byli inni, a jednocześnie w tych podstawowych kwestiach jakby solidarni, prawda? Wiedzieli już, na czym polega adwokatura, jak ją można realizować, czego się od adwokatury wymaga. To już był ten okres tych zmian zachodzących, także nam się wydawało, że to pójdzie zupełnie troszkę w innym kierunku. Oczywiście każde środowisko ma pewne opory w przyjmowaniu kogoś nowego. Trafiłem do wyjątkowej grupy aplikanckiej. Nasza grupa była wyjątkową grupą, już niezależnie od tego, że podjęliśmy zobowiązanie, że na egzaminie nie będziemy korzystać ze wsparcia zewnętrznego, czyli krótko rzecz biorąc, każdy będzie pisał na własną odpowiedzialność, pomagając sobie wzajemnie. I tu muszę powiedzieć, tylko wymienić chociażby jedno nazwisko, które jest powszechnie znane, pan profesor Chrzanowski, który właśnie w tym czasie miałem przyjemność z nim razem aplikować. On niestety po egzaminie, który zdał w sposób wyróżniający się, zresztą on był przygotowany naukowo, już nie tylko praktycznie, był wybitnym już prawnikiem. Wtedy, kiedy był na aplikacji, mówiąc szczerze, to on czasami prowadził zajęcia, a nie wykładowcy, bo był tak świetnie przygotowany. No niestety minister sprawiedliwości nie zgodził się na wpis, złożył sprzeciw i praktycznie rzecz biorąc do czasu odzyskania niepodległości nie mógł wykonywać zawodu. Naczelna Rada Adwokacka powołała mnie w 4 lata po egzaminie na jedno z poważniejszych funkcji zastępcy rzecznika dyscyplinarnego Naczelnej Rady Adwokackiej. Ja w ogóle po egzaminie adwokackim byłem chyba najmłodszym adwokatem w Polsce, tak samo jak byłem najmłodszym aplikantem adwokackim. Adwokatura bez samorządu nie może istnieć.
Adwokatura, mówiąc szczerze, to może być albo państwowa, albo samorządowa. Samorząd daje pewną niezależność. Niestety żyjemy teraz w obecnie złych dosyć czasach, gdzie następuje osłabienie roli samorządu, co w moim przekonaniu negatywnie się odbije w przyszłości. Ale samorząd jest gwarancją prawidłowości wykonywania zawodu. Adwokat, broniąc w sposób niezależny, wie, że zawsze za nim w sytuacji dla niego trudnej stanie samorząd. W 1995 roku na zjeździe w Poznaniu zostałem wybranym prezesem i pełniłem tę funkcję przez dwie kadencje. Moim kontrkandydatem w pierwszych wyborach był pan mecenas minister Bentkowski. Przy drugim wyborze nie było kontrkandydata, co zresztą wywołało moje niezadowolenie z uwagi na to, że jednak demokracja polega na wyborze. Po pierwsze, adwokatura bardziej otworzyła się na świat zewnętrzny i na sprawy europejskie. I tu rzeczywiście mieliśmy dosyć dużo różnego rodzaju osiągnięć. Po drugie, no jednak obroniła swoją tożsamość, prawda? Została zawodem ściśle określonym, ze ściśle określonymi uprawnieniami itd., itd. Po trzecie, wydaje się, że nastąpiła większa integracja środowiska, większe zrozumienie dla potrzeb i istoty wykonywanego zawodu. Adwokatura zaczęła się jeszcze bardziej przystosowywać do świata zewnętrznego, co między innymi odbiło się w pewnych zmianach w naszym kodeksie etyki adwokackiej. Dostosowanie się do tego, co w życiu staje się nieuchronne. I bym powiedział, że to były te największe walory tych dwóch kadencji, przez które ja pełniłem funkcję prezesa Naczelnej Rady Adwokackiej. Po raz pierwszy z palestrą jako członek kolegium zetknąłem się w roku 1970. Wtedy ówczesna Prezydium Naczelnej Rady Adwokackiej powołało mnie w skład zespołu redakcyjnego. Redaktorem naczelnym był pan mecenas Paweł Asłanowicz, sekretarzem pan mecenas Edmund Mazur, no i jeszcze kilka osób powołanych w skład tego kolegium. A rozpocząłem pełnienie funkcji redaktora naczelnego od 1 stycznia 1990 roku. No i później już ten po raz trzeci Wtedy przestałem być redaktorem naczelnym w 92 z uwagi na to, że miałem objąć funkcję wiceprezesa Naczelnej Rady Adwokackiej. Wydawało mi się, że nie powinno się łączyć tych dwóch funkcji. Palestra ciągle, że tak powiem, szukała pewnych form zmiany, prawda? Wyrażało się to nie tylko w okładce, ale również i w spisie treści. Stała się nie tylko czasopismem zawodowym, ale także o pewnym nastawieniu i pewnych walorach historycznych, literackich, no i w bardzo dużym zakresie także samorządowym. I właściwie ten kierunek jest utrzymywany w dalszym ciągu, z tym, że może w obecnej wersji jednak większe znaczenie przykładamy, największe znaczenie przykładamy do tych publikacji dotyczących wykonywania zawodu. Musi na pewno dostosować się do obecnych form przekazu, to nie ulega żadnej wątpliwości. Kontaktowania się przy pomocy środków tych elektronicznych, które dawniej należały do rzadkości albo w ogóle nie było. Środkiem takim najczęściej stosowanym to była maszyna do pisania. I to też czasami były takie historie, że był problem z kalką. Pamiętam kiedyś taką sprawę sądową, jak sędzia referent powiada w zakończeniu referatu sprawy. No a sąd się chce zwrócić do pana mecenasa, żeby kupił lepsze przebitki. Kalkę lepszą, bo te przebitki są nieczytelne. No teraz tego nie ma, ale to, co jest istotne, że przecież to wszystko musi służyć pewnym wartościom, prawda? Jeżeli od tego się będzie odchodziło w sposób nadmierny, no to te wartości będą wystawiane na szwank. Ja generalnie rzecz biorąc nie zgadzam się z taką tezą, że w wymiarze sprawiedliwości może dominować zasada wolnego rynku. Wolny rynek jest sprzeczny z wymiarem sprawiedliwości, prawda? I to, co jest dopuszczalne przy stosowaniu reguł rynkowych, jest niedopuszczalne w stosowaniu prawa, przy stosowaniu wymiaru sprawiedliwości. I to idzie nie wiadomo w jaki zaułek. W moim przekonaniu na pewno niezbyt dobry. Adwokatura dla mnie jest jedną z najważniejszych instytucji chroniących prawa człowieka. To jest jednocześnie sposób i styl życia pewien, prawda?
Adwokatem nie można być tylko tak sobie, żeby być. Adwokatem trzeba być, chcieć być i być. I to pod każdym względem, pod względem merytorycznym zachowania, przykładu pewnego, oględności, sumienności, wrażliwości. To wszystko jest ważne dla kształtowania oblicza adwokatury i dla kształtowania własnego przekonania, że jest się adwokatem, jest się osobą potrzebną komuś, że nie wykonuje się tego zawodu tylko, żeby wykonywać ten zawód, tylko jednocześnie, żeby stwarzać albo przynajmniej chronić pewne wartości. I na tym moim zdaniem polega i adwokatura, i działalność każdego z nas jako adwokatów. Ja pamiętam, że wtedy, kiedy zostałem wybrany po raz pierwszy prezesem Naczelnej Rady Adwokackiej, to powiedziałem wtedy, że adwokatura jest największą moją miłością. I to coś w tym jest takiego, ale może nie tyle miłością, ile właściwie obecnością w moim życiu od początku do końca.